Mojej wizyty w Kanadzie, wizyty, która ma dwa wymiary. Jeden to jest wymiar polonijny, a drugi wymiar polityczny. Jeżeli chodzi o ten pierwszy, wczoraj miałam okazję spotkać się z moimi rodakami i brać udział w pielgrzymce do cmentarza żołnierzy Błękitnej Armii generała Hallera. Nasi rodacy wspaniale pielęgnują tę tradycję, pokazując jednocześnie wątek współpracy, ale także przyjaźni polsko-kanadyjskiej. Wcześniej w sobotę uczestniczyłam w niezwykłej uroczystości. Jako były nauczyciel i dyrektor to było dla mnie wielkie przeżycie. To było zakończenie roku szkolnego przez klasy maturalne w polskiej szkole. Dzisiaj zaczynam ten wątek, powiedziałabym, gospodarczo-polityczny. Spotkałam się przed chwileczką na bardzo ciekawej rozmowie z panią generator guberna-, generalną gubernator, panią porucznik generalną gubernator Ontario. Przed chwileczką miałam okazję spotkać się z przewodniczącym parlamentu Ontario. Mogliśmy zwiedzić parlament, przepiękny rzeczywiście budynek, posłuchać, jak funkcjonuje parlament tutaj, czym się różni od naszego. Za chwileczkę jadę na spotkanie z polskim przedsiębiorcą, właścicielem firmy, która produkuje części do samolotów, człowieka, który zrobił wielką karierę w Kanadzie, nowoczesny biznes, ale jednocześnie Polak, który ciągle pamięta o swoich korzeniach, który ciągle włącza się w akcje charytatywne, pomocowe, wspiera Polonię, wspiera także Ukrainę, wysyłając tam dary i organizując je wspólnie z naszymi rodakami. A później mam spotkanie z, to już jutro, spotkanie w parlamencie z przewodniczącym i Senatu, i Izby Niższej. Wszędzie, gdzie jestem, wszędzie nawołuję, proszę, mówię o wojnie w Ukrainie, mówię o tym, jak ważna jest współpraca, solidarność, wsparcie Ukrainy, że trzeba tę wojnę jak najszybciej skończyć. Oczywiście zwycięstwem Ukrainy, zwycięstwem zbrojnym, ale to jest możliwe tylko wtedy, kiedy będziemy współpracować, współdziałać, kiedy będziemy udzielać ciągłej i systematycznej pomocy humanitarnej, ale także wojskowej i politycznej. Obiecaliśmy kiedyś Ukraińcom, że będziemy ich adwokatem i że będziemy tę funkcję dyplomatyczną na całym świecie wypełniać najlepiej, jak potrafimy. Jesteśmy adwokatem, jesteśmy ambasadorem Ukrainy. Czynię to również ja w ramach dyplomacji parlamentarnej, bo ona jest bardzo ważna, mając mandat bezpośrednio pochodzący z wyborów jako parlamentarzyści, a ja jako marszałek Sejmu i parlamentarzysta mogę mówić o wszystkim, mogę rozmawiać ze wszystkimi, mogę tłumaczyć zawiłe procesy, które zachodzą na naszej wschodniej granicy, o tym, co się dzieje w Ukrainie, ale także o zagrożeniu, jakie wciąż płynie ze strony Białorusi. Pamiętajmy, że na granicy polsko-białoruskiej także jest niebezpiecznie. To jest udana wizyta. Muszę powiedzieć, że Kanadyjczycy przyjęli nas naprawdę bardzo dobrze. To są świetne rozmowy. To jest rozumienie wszystkich tych procesów, które się odbywają w tej chwili w Europie. Rozmawialiśmy także o pandemii, o tym, jak sobie radzimy, jak wychodzimy z kryzysu, no ale wojna w Ukrainie zdominowała i będzie dominowała kolejne moje spotkania. Jeszcze raz chciałam podziękować bardzo gorąco Kanadyjczykom.
Za to, że kiedyś przyjęli Polaków, że się nimi zaopiekowali, że w czasie pierwszej wojny światowej to właśnie tutaj kanadyjscy oficerowie szkolili polskich rekrutów, którzy później zasilili szeregi polskiej armii we Francji. To była armia generała Hallera. Dziękuję Kanadyjczykom, Kanadyjczykom za to, że naprawdę wspierają nas i pomagają nam w podtrzymywaniu tej polskości tak daleko od kraju. Jestem wdzięczna także pani generalnej gubernator, bo o tym rozmawialiśmy. Maj został ustanowiony miesiącem takiej pamięci o tym, co zrobili Polacy tutaj w Kanadzie dla Ontario. Przeszła ta ustawa. Jesteśmy bardzo wdzięczni, bo to świadczy o tym, że także Kanadyjczycy dostrzegają rolę, jaką odegrali Polacy w rozwoju gospodarczym, kulturalnym, edukacyjnym Kanady. Dziękuję także Kanadzie na każdym kroku za to, że jest jednym z trzech państw po Polsce i Stanach Zjednoczonych, która najbardziej wspiera Ukrainę w tej wojnie pod względem humanitarnym, wojskowym i dyplomatycznym. Nasze kontakty i wzajemne relacje są coraz lepsze i takie spotkania jak to dzisiejsze i kolejne, które będę odbywać, służą temu, żeby te kontakty były jeszcze pełniejsze. Zwłaszcza teraz po kowid mogą być bezpośrednie, a zawsze przy bezpośrednich spotkaniach zupełnie inaczej się rozmawia. Dziękuję Kanadzie, dziękuję Polakom w Kanadzie, dziękuję bardzo.